Niedawno miała premierę nowa wersja gry Talisman Magia i Miecz i w tym materiale chciałbym opowiedzieć Wam odrobinę o historii tej gry oraz czy moim zdaniem nadal warto grać w Magię i Miecz. Zapraszam. Talisman, choć pełna nazwa tej gry to jest Talisman Magia i Miecz, a w Polsce często określane po prostu jako Magia i Miecz, jest grą stworzoną przez Brytyjczyka Robina D. Lawesa w 1983 roku. Talisman został wydany przez firmę Games Workshop, kiedyś trochę mniejszą, dzisiaj bardziej znaną. Firma specjalizuje się w produkcji gier planszowych oraz gier bitewnych, konkretnie figurek do gier bitewnych i posiada kilka systemów pod swoimi skrzydłami, jak Władca Pierścieni, Warhammer 40 000 czy Warhammer Age of Sigmar. Ewentualnie jeszcze dodatkowo doszło Warhammer Old World. Gra została jak na tamte czasy bardzo ładnie wydana. Wprowadzała w świat fantasy. Jedna z chyba z pierwszych gier planszowych, gdzie można było wejść w ten świat fantasy, z bohaterami podróżować po nim, zdobywać artefakty, walczyć z potworami. W tamtych czasach raczej w większości gracze byli przyzwyczajeni do grania w gry RPG, czyli Dungeons and Dragons. Natomiast gra planszowa, właśnie Talisman, pozwalała tą namiastkę tych RPG dosyć solidnie przenieść na planszę grową. Gra jest dosyć prosta w swoim założeniu. Każdy z graczy ma swojego bohatera i każdy ma ten sam cel: dojść do środka planszy, do wewnętrznego kręgu i zdobyć koronę władzy. Są trzy kręgi, przez które gracz musi się przedzierać, zdobywając coraz wyższy poziom i coraz lepsze czary, ewentualnie ekwipunek. Jest krąg zewnętrzny, czyli ten najłatwiejszy, krąg środkowy, czyli średni, no i krąg wewnętrzny, czyli najtrudniejszy, gdzie znajduje się ta korona. Talisman od czasu wydania, czyli od tego 83 roku, zyskał wiele edycji. Trzecia edycja została wypuszczona w roku 90. Czwarta została wydana w 2008 roku za pomocą wydawnictwa Fantasy Flight Games. No i teraz w 2024 miała premierę piąta edycja, odświeżona, najnowsza i pomniejszona troszkę od tych poprzednich. Wydano także wiele dodatków, m.in. Żniwiarz, Królowa Lodu, Smoki czy Miasto. Każdy z tych dodatków Wprowadzał nowe mechaniki do gry i przedłużał żywotność tej gry, która dosyć mogła z czasem stać się dosyć powtarzalna, mimo dużej losowości. W 2014 roku jeszcze firma Nomad Games stworzyła wersję cyfrową tej gry, którą można nadal nabyć na Steamie czy na telefonach mobilnych, pograć z całą społecznością. Talisman jest połączeniem strategii, losowości oraz elementów RPG. I gracze często muszą podejmować dosyć strategiczne decyzje, aby osiągnąć swój cel, to jednak bardzo dużo zależy od tej losowości i od rzutu kośćmi oraz od losowania kart wydarzeń. To sprawia, że ta gra jest bardziej przystępna dla początkujących graczy, dlatego że niewiele aż takich umiejętności się liczy w tej grze. Jednak element losowości przewyższa wszystkie te inne elementy. Natomiast też doświadczeni gracze znajdują w tej grze, że tak powiem, sposób na pewne taktyczne rozegranie drogi do celu, czyli korony władzy. Mimo właśnie tej prostej mechaniki, Talisman zyskał uznanie właśnie za sprawą imersyjności i możliwości tworzenia swojej opowieści w trakcie. I tak jak mówiłem, cel był zawsze ten sam, jednak podróż tego bohatera zawsze losowo mogła być inna. Talisman miał ogromny wpływ na gry planszowe, zwłaszcza tych osadzonych w świecie fantasy. Między innymi dzięki Talizmanowi powstał Hero Quest w 89, czy na przykład Warhammer Quest, jedna z moich zdaniem najlepszych dungeon crawlerów w 95. I choć Talisman nie jest dungeon crawlerem, to jednak jemu właśnie jest zawdzięczane to, że taki gatunek jak dungeon crawler powstał, że te gry fantasy się rozwijały i po prostu wielu chciało osiągnąć sukces, jaki dał Talisman. Moja historia z Talizmanem rozpoczęła się, gdy byłem małym dzieckiem i zawsze jeździłem do swoich dziadków do Przemyśla na wakacje.
Mieszkali w samym centrum, w takiej starej kamienicy, gdzie schody jeszcze były z desek, które pamiętają spokojnie drugą wojnę światową. Do dziś czuję zapach tej klatki schodowej i tych desek. I tam też, mimo że mieszkało dosyć sporo starszych osób, to mieszkała taka rodzina z dziećmi, którzy mieli tą grę. Ja byłem dosyć mały, więc oni nie zadawali się ze mną. Natomiast kiedyś zobaczyłem, że na korytarzu, właśnie na tych schodach, prawie że przy strychu, rozłożyli grę Magia i Miecz. I ja wtedy po prostu byłem zafascynowany tym. Ja nie wiedziałem, co to jeszcze wtedy jest, ale byłem zafascynowany. Chciałem to wtedy posiadać. Niestety nie wiedziałem, czego szukać, ale oczarował mnie. Właśnie oczarował mnie rozmach wydania, piękne grafiki fantasy, które tylko mi się kojarzyły z jakichś tam książek, jak czytałem. To, co sobie ja wyobraziłem, a tu było. Postacie na standach, którymi się poruszaliśmy po tym świecie. I od tamtego czasu, gdy się już potem później dowiedziałem, co to była za gra, zawsze chciałem ją mieć. I dlatego jakieś może, nie wiem, 4 lata temu kupiłem właśnie Talisman czwartą edycję. Niestety ta edycja już nie jest dostępna, stety lub niestety, ale wyszła nowa edycja piąta, która jest objętościowo troszkę mniejsza, ma to samo, grafiki zmieniono, plansza jest troszkę mniejsza, nie, właśnie mi się bardziej podoba ta większa, więc tu się cieszę. Natomiast tutaj są małe karty, tam dali duże karty, przez co wykładanie tych kart na tych planszach, polach, po których się poruszamy, zakrywa całe te pola. Nie? Żeby zobaczyć, na którym polu stoimy, musimy podnieść tą kartę. Tutaj jest to inaczej, bo pola są większe, a karty są mniejsze. Cieszę się, że tą edycję mam. Natomiast jedną z najważniejszych rzeczy, jakie mogę powiedzieć, co zaobserwowałem, to faktycznie, tak jak wspominałem, gra bardzo prosta, bardzo proste zasady. Świetnie, żeby kogoś wprowadzić w świat fantasy lub po prostu przy stole fajnie się pobawić. Natomiast nie jest to gra, moim zdaniem, na wiele razy. Od czasu, kiedy została wydana, rynek gier fantasy i ogólnie gier planszowych strasznie się zmienił.
I oczywiście nie mówię, że te gry, które mają multum figurek i tak dalej, są lepsze, bo nie są. Natomiast jest bardziej nastawione na losowość, jeżeli chodzi o cele osiągane. W Talizmanie zawsze mamy ten sam cel, a losowość jest tak duża, że wystarczy źle rzucić kostką i do tego złe jeszcze wydarzenie i nasza postać umiera. Oczywiście możemy wprowadzić od razu nową postać i iść nową postacią, uczyć się jej umiejętności. To jest fajne, ale no bardzo, jeżeli ktoś nowy zaczyna tą grę, zaprosicie znajomych, dacie i ktoś grał 40 minut, rozwijał tą postać i ona mu ginie, bo się zamienił w żabę i jeden hit i ginie, no to jest demotywujące i ta osoba drugi raz nie będzie chciała w to grać. Dlatego jak ja zazwyczaj gram ze znajomymi, pewne rzeczy zmieniam. Na przykład to zamienianie się w żabę strasznie nie lubię, czy ropuchę. Bardzo często ten element wywalam i dzięki temu nie ma tej frustracji. Jak ktoś wybiera postać, to fajnie tą postacią ciągle grać. Nadal można zginąć, ale nie od pecha albo od mniejszego pecha. Natomiast czy warto posiadać tą grę? I moim zdaniem tak. Szczególnie, że każda kolejna edycja bardzo szybko znika z rynku, mimo że to jest czwarta edycja, kupić dodatki do niej jest już niemożliwe, albo ceny są tak kosmicznie wysokie, że aż szok, aż powinno to być karane. Natomiast gdy kupicie piątą edycję, może ona będzie warta za jakieś 10 lat dużo więcej. Tak jak mówię, te edycje dosyć szybko znikają. Dystrybutor w Polsce kupuje licencję na parę lat, produkują, produkują, sprzedają, no i znika. I potem nie jest to produkowane do czasu, aż nowy dystrybutor zainteresuje się całym tematem i zgłosi się do wydawcy, że chce po prostu przetłumaczyć i wydać na Polskę. Więc tak o, polecam Wam tą grę. Natomiast w skrócie tylko mniej więcej pokażę, co ta gra posiada. No nie będzie raczej to długie. Wiadomo, instrukcja, ona naprawdę jest bardzo prosta. Ile tutaj mamy stron? 22, ale to dużo tutaj jest jakichś grafik. Bardzo ładny grafik.
Klimatycznych. Zresztą ta edycja moim zdaniem ma ładniejsze grafiki niż ta obecnie piąta wydana. Mamy planszę, która jest ogromna. Nie będę tutaj chyba rozkładał. Natomiast powiedzmy, że to jest tak plus jeszcze więcej. Więc trzeba mieć dosyć spory stół. Akurat to jest zaleta nowej edycji, że ma mniejszą planszę, ale tak jak mówiłem, karty zasłaniają wtedy lokacje, bo tutaj jak mamy lokację, na przykład wylosu pola, to jeżeli mamy kartę, to możemy tą kartę położyć w taki sposób i my nadal widzimy, nawet dwie karty się zmieszczą, tu i tu, i my nadal widzimy, co jest. Tam po prostu te pola są mniejsze, a karty są dwa razy większe. Nie, nie podoba mi się to. Mamy multum kart, ekwipunku zdarzeń, mamy znaczniki i mamy figurki. Tu są figurki, które mam niepomalowane. Oczywiście są do tego karty jeszcze postaci. Karty postaci. No i figurki są niepomalowane, natomiast tutaj mam tą ropuchę nieszczęsną, której nie używam. Na razie tutaj nie mam dwóch figurek, które mam akurat tutaj. To są figurki pomalowane już. Na moim shorcie na kanale jest pokazane, jak był malowany ten czarodziej. Nawet sobie to wrzucę. Oraz jeszcze mam figurkę pomalowanego, powiedzmy takiego ogra, wojownika, czy kto to tam był, już nie pamiętam. I to tyle. Mówię, gra jest bardzo prosta, bardzo szybko się gra, natomiast przez to, że ta losowość jest, to gra może raz być dosyć szybka, a raz się ciągnąć w cholerę. Zazwyczaj jak się gra ze znajomymi i gra się przeciąga, przeciąga, to zazwyczaj wprowadza się jakieś zasady, żeby przyspieszyć tą grę. Tak miałem w Arkham Horror, żeby po prostu to jakoś lepiej szło. Więc tak o, polecam, póki jest nowa edycja wydana, chociaż już znów są jakieś braki. Nie wiem, czy na razie braki pierwszego rzutu są, czy w ogóle. Polecam posiadać w kolekcji. Na pewno parę razy zagrać, ale do tego często aż tak się nie będzie wracać. Po jakimś czasie zobaczy się to, że mamy tylko jeden cel.
Natomiast warto wspomnieć, że społeczność Magii Miecza, czyli Talizmana, jest fenomenalna. Bardzo dużo własnych dodatków ludzie tworzą. Te dodatki można ściągnąć, wydrukować, nawet produkują, w pudełka pakują te dodatki, karty. Wszystko wygląda, wszystko jest w stylistyce i wygląda jak oryginalny dodatek. Natomiast ludzie to tworzą. Tworzą też figurki i przede wszystkim postacie. Postacie, zdarzenia, ewentualnie te dodatki. Bo dodatki do głównej planszy to się kładło obok tej planszy, tak jakby dookoła, czyli tak jakby kolejne warstwy. I to jeszcze bardziej przyciągało grę, bardziej zróżnicowane, ale znów nadal ten sam cel był. Nadal musieliśmy do tego miejsca samego dojść i nadal jak przekraczaliśmy kolejne tak jakby te kręgi, to trzeba było robić to samo. Więc jeszcze raz dzięki wielkie za uwagę. Mam nadzieję, że materiał się podobał. Jak coś, to możecie dać lajka, bo robię to hobbystycznie i to mnie zawsze motywuje, żeby coś jeszcze fajnego zrobić, coś poszukać jakiegoś tematu. Jeszcze raz polecam posiadać tą grę. I dzięki wielkie za oglądanie. Do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!